Dziś był dzień intensywny, ale jaki satysfakcjonujący. Zaczęłam od porannych ćwiczeń z grupą Klub FFF. Uwielbiam ten wspólny rozruch, bo daje mi energię i dobry nastrój na cały dzień. Potem śniadanko z mamą. Ten wspólny czas jest dla mnie bezcenny. To nie tylko posiłek, to rozmowy, śmiech, obecność. A później wyzwanie, mycie okien. I powiem wam, uff, to był mój dzisiejszy trening. <laughs> Przez to nie zdążyłam na spacer, ale trudno. Nie wszystko zawsze pójdzie zgodnie z planem. Miałam też czas na nawiązywanie relacji na Facebooku. To część mojej pracy i przyznam, że uwielbiam poznawać ludzi. A zamiast czytania miałam piękną, wartościową rozmowę z moją partnerką z zespołu. A wieczorem Zoom firmowy. Spotkania z moim zespołem zawsze mnie motywują i przypominają, po co to wszystko robię. Między tym wszystkim były rozmowy z mamą. Dużo śmiechu, takie zwykłe, niezwykłe chwile. I wiecie co? Kocham to, że mogę tak żyć, że mam wybór, że mogę godzić życie rodzinne z biznesem. Network marketing dał mi to wszystko. Niezależność, rozwój i ludzi, z którymi idę wspólną drogę. I to nie jest perfekcyjne życie, ale jest moje. Każdego dnia uczę się być w nim obecna. A ty? Jak wygląda twój dzień? Co ci daje radość i poczucie sensu?